15. Wypełniaj swoje zobowiązania. Idąc przez życie, człowiek nieuchronnie podejmuje zobowiązania. W istocie jest tak, że człowiek rodzi się już z pewnymi zobowiązaniami, a z biegiem czasu ich ilość stale wzrasta. Myśl, że każdy posiada dług wobec swych rodziców za to, że wydali go na świat i wychowali, nie jest rzeczą nową. Dobrze świadczy o rodzicach, gdy nie wywierają na dziecko przesadnego nacisku. Jednak zobowiązanie to istnieje, nawet dziecko to wyczuwa. Z biegiem lat zobowiązania narastają. Wobec innych ludzi, wobec przyjaciół, wobec społeczeństwa, a nawet wobec świata. Jeśli nie pozwalamy komuś odwdzięczyć się lub wywiązać z zobowiązań, wyświadczamy mu niedźwiedzią przysługę. Niemały odsetek przypadków tzw. buntu młodzieńczego wywołany jest przez ludzi, którzy odmawiają przyjęcia jedynej monety, jaką niemowlę, dziecko lub nastolatek dysponuje, by rozładować ciężar zobowiązania. Uśmiech niemowlęcia, nieudolne próby pomocy dziecka, rady dawane przez młodzież lub nawet ich starania o to, by być dobrym synem czy dobrą córką, są często niezauważane i nieakceptowane. Starania te mogą być skierowane w złą stronę, często są źle przemyślane, szybko zanikają. Kiedy nie prowadzą do rozładowania ogromnego długu, bywają zastępowane różnymi mechanizmami lub próbami racjonalizacji. W gruncie rzeczy człowiek nie jest nic nikomu winien. To oni mieli najpierw ten dług wobec mnie, nie prosiłem się na świat, moi rodzice lub opiekunowie są nic nie warci, czy życie i tak nic nie jest warte. To tylko niektóre przykłady takiej postawy. Ale niezależnie od tego, zobowiązania dalej się gromadzą. Ciężar zobowiązania może być druzgocącym brzemieniem dla kogoś, kto nie widzi możliwości rozładowania go. Taka sytuacja może doprowadzić do najróżniejszych zaburzeń, zarówno w życiu jednostek, jak i społeczeństwa. Kiedy dług wdzięczności nie może zostać spłacony, darczyńcy często bezwiednie stają się celem najbardziej niespodziewanych reakcji. Można pomóc osobie, która przeżywa problem niespłaconych zobowiązań i długów, omawiając z nią po prostu wszystkie zobowiązania, które zaciągnęła i z których się nie wywiązała. Moralne, społeczne i finansowe. I znajdując wspólnie jakiś sposób na spłacenie wszystkich tych, które uważa nadal za ciążące. Należy życzliwie akceptować wysiłki dziecka lub człowieka dorosłego starającego się wywiązać z ciążących na nim zobowiązań o charakterze niefinansowym.
Należy też pomagać w znalezieniu zadowalających obydwie strony sposobów spłacenia zobowiązań finansowych. Odradzaj ludziom podejmowania większej ilości zobowiązań niż są w stanie spłacić lub się z nich wywiązać. Bardzo trudno jest iść drogą do szczęścia człowiekowi obciążonemu brzemieniem zobowiązań lub długów, których nie spłacił.